Cześć wszystkim, witam was w kolejnej grze od Kalafior Games, Zupojadek. Kalafior Games to jest ta osoba, która stworzyła Kromkę i Chleba. Zupojadek to jest jakiś jeden z jej, tej osoby kolejnych pro, projektów. Gra Zupojadek jest to też gra logiczna. Polega na tym, że chodzimy sobie takim stworkiem, mm, takim zupojadkiem i naszym celem jest zebranie e, napisu zupa z rozstrzelonych po całych poziomach e, literek. I ona jest dosyć pewnie tak samo trudna jak poprzednia gra. <laughs> Chociaż nie grałem, to widziałem, że nie jest jakoś specjalnie, może być niezbyt łatwa. Mm, ponieważ później nie tylko e, będą nam przeszkadzały te ściany w dostawaniu się do napisu zupy, tylko również inne rzeczy, ale to później do tego przejdziemy. E, tak samo jak w Kromce i Chleba mamy tutaj limit czasu. Wynosi on na początek chyba zazwyczaj trzydzieści sekund, a może trochę czasem i inny to jest wynik, nie wiem. Mamy też te nasze zdrowie. Tym razem widzę, twórca zrobił coś innego, to znaczy nie mamy ilości u, tych mm, ilości hitów, które możemy przyjąć, mm, tylko mamy coś. Nie wiem, czy to ma udawać pasek zdrowia, czy coś innego, ale już się tego boję. <laughs> I mamy tutaj pierwsze spotkanie z przeciwnikami. Co to kurczę jest? To wygląda trochę jak zielony gast z Minecrafta. <laughs> Ciekawe, ile w tym prawdy. E, ciekawe, czym się ten twórca inspirował. Chociaż trochę też wygląda to jak jakieś ośmiornice. Z tego, co zdążyłem przeczytać, to w tym poziomie, e, znaczy w tej grze jest dziesięć poziomów. Więc będzie trochę mniej chyba zabawy niż w Kromce. Ale to nie znaczy, że będzie prościej. O, na tym poziomie już mamy o wiele więcej czasu. Bo aż minutę. To pewnie będzie oznaczać, że będzie jeszcze ciężej. I o wiele większy poziom. Interesująca sprawa. Czy mogę przejść z jednej strony na drugą? Nie mogę. Jednak to nie tego typu gra. O kurczę, boję się już naprawdę, czy jak dostanę to obrażenia, to czy faktycznie moja postać zginie, czy nie. Dobra informacja jest taka, że tym razem już nie widziałem całego gameplayu z tej gry, więc każdy kolejny poziom będzie dla mnie zaskoczeniem. Chociaż akurat w przypadku tej gry to chyba nie ma takiego wielkiego znaczenia w Kromce, ponieważ tutaj te poziomy wyglądają no bardzo podobnie. <laughs> O kurczę pieczone, a dostałem jednak obrażenia. I w tym wypadku nie mogę czekać, aż on przejdzie na dół, tylko muszę do niego, na niego poczekać, aż przejdzie od góry. To mi się przyda, jeżeli będę musiał zaczynać od nowa. Ale okej, czyli faktycznie w tym poziomie już trochę inaczej to wygląda.
To znaczy, e, znaczy w tej grze. Bo nie mamy tych, e, tych punktów zdrowia, tylko mamy pasek. No w porządku. Fajnie jakby co poziom się ten pasek mm, resetował, ale chyba nie ma na co liczyć z tego. Czy zdążę jeszcze przed nimi? O kurczę, zdążyłem, dobra. <laughs> E, nie jest tak ciężko nawet. Ciekawe, czy będzie to cięższa gra od Kromki, czy nie. Zobaczymy na kolejnych poziomach. Na razie jest już szósty, czyli już ponad połowa gry w sumie. Na razie nic mnie większego nie zaskoczyło pona-, poza może jednym przeciwnikiem. Więc może to oznacza, że nie będzie tak ciężko. Hops, hops. A, nie ma tej grze skakania. <laughs> Jeszcze tutaj. O kurczę. A jeszcze trochę i bym w niego wszedł. Tak samo, po, podobnie jak z tamtym poprzednim przeciwnikiem, w jednym z poprzednich poziomów. W tej grze poziomów z dziesięć niby. Czyli w sumie mniej niż w Kromce było. Dobrze, że nasz ziomek potrafi mm, obchodzić te ściany, że nie zawiesza się na ich kątach. Dzięki temu tam nie straciłem zdrowia. O, albo tutaj. Ale czasem się jednak przyblokuje, więc trzeba uważać. Kurczę, wygląda na to, że ta gra jest naprawdę krótka. O wiele krótsza od Kromki będzie. Nie spodziewałem się tego szczerze. Ale co my tutaj mamy? Ile tu jest wrogów? Czy ja dam radę ominąć wszystkich? O cholera, nie wiem co mnie tam zadało obrażenia, ale trochę straciłem. Dobra. Ojeju. Moja postać jest o wiele szybsza od tych glonojadków. Tego się nie spodziewałem. Pierwsze sześć poziomów takie proste i teraz nawalili tych przeciwników. I wydaje mi się, że jeszcze jeden cios dostanę i przegranka. Niedobrze. Dobra, trzeba uważać bardzo teraz. O kurczę pieczone, to było bliskie. I się nie resetuje zdrowie jednak. Hmm. W Kromce i Chleba trochę bardziej ten poziom trudności był e, skonstruowany. Ale nic, nie będę narzekał, tylko przechodzimy dalej. O rany, o, to wszystko jest tak na ledwo totalnie. Dobra, dajcie mi tu przejść. O kurczę, tam trzeba na samą stronę drugą. Uuu, to było bliskie. One są pewnie trujące i dlatego e, nie mogę ich dotykać. <laughs> Dobra, szybko. trzydzieści sekund jeszcze. O kurczę, czy to zdążę? Czy nie zdążę? Mały ten limit czasu. O nie, i tu przy nich trzeba będzie też przejść znowu, no nie. A oni są niefajni trochę. O kurczę, dobra. Eee, szybko, szybko. Przejdźcie. dziesięć sekund mi zostało.
O, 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 pięć. <laughs> O, rany. cztery sekundy zostały. Dobra, poziom ósmy. I od razu nie tracę czasu, tylko lecimy. Pewnie exit będzie też w jakimś głupim miejscu, że trzeba będzie dużo wracać. Na ten poziom też jest koło minuty przeznaczone. Więc pewnie i tak będzie ciężko. W ogóle wydaje mi się, że za każdą literkę zebraną dostajemy troszeczkę czasu, więc spoko to jest. O kurczę, ale tych wrogów to omijam naprawdę na ledwo. No nie! I straciłem wszystkie życia, koniec gry. To był poziom ósmy. Uuu. Myślałem, że będzie prosto. A to jednak jest ciężko bardzo. Wow. Dobra, no to się wrócimy na poziomie ósmym. Dobra, cofam, ta gra jest o wiele trudniejsza od kromki. <laughs> Znowu na malutkim zdrowiu. No nie wiem, czy to się uda. Ale spróbuję i tak. O, Geronimo. O, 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 dobra. Pierwsza literka zdobyta. Czyli już chyba lepiej niż ostatnio. Nie, w sumie nie pamiętam. Czy lepiej, czy gorzej. Pierwsze literki. W ogóle czemu nasza postać zupę zbiera? Ona jest chyba uzależniona od zupy. No kurczę, znowu! Ale ten gościu zrobił, że to jest ledwo w ogóle możliwość przejścia. O nie. A w tej grze już chyba nie, nie ma tych zapisów całych kodów. No, jest tylko lista wyników. Kurde, nawet kodu nie można wpisać, no nie. Dobra, tym razem udało się o mały postęp techniczny. Mam troszeczkę więcej zdrowia. Ech, czy pomoże mi to przetrwać? No zapewne. Czy pomoże mi to wygrać? Nie, nie wiem. To jest dopiero ósmy poziom, a poziomów w tej grze jest dziewięć niby. Więc... No, może być wymagająco. Dobra, to jest najdalszy moment, do którego wcześniej doszedłem. Teraz dam radę nie stracić bez sensu zdrowia. Udało się, dobra. Let's go! O, rany, nawalił się. Jeszcze mi powie, że będę musiał wracać na sam początek. O kurczę, ale to będzie wredne. <laughs> Oby nie. Ale za to to jest wredne, to jak tu umieścił tych potworków. Czy już będzie więcej wrogów na tej planszy, czy nie? Nie będzie, dobra. Jest exit, o kurczę. tysiąc pięćset pięćdziesiąt punktów, nowy rekord. Dobra, poziom dziewiąty, przedostatni. I którędy? A, tędy muszę chyba iść. Eee... Zdążę? Chyba ta, dobra. Nasz bohater to mógłby, kurczę, trochę schudnąć. Bo jest strasznie grubas. No dobra. O rety, na tym poziomie jest jeszcze mniej czasu. No nie, koniec. Dlaczego ta gra musi być taka ciężka? Dziewiąty poziom. Szkoda, że nasz bohater musiał się tyle tej zupy nażreć, kurczę. Gdyby jej trochę mniej jadł, to może trochę szybciej by chodził. I jak ja mam tędy niby przejść? Ale w ogóle jak? Bo jestem za wolny.
A może nie? Dobra. Tutaj trzeba naprawdę ostrożnie, bo to nawet... To jest łatwiejszy poziom od poprzedniego, tylko trzeba być po prostu o wiele bardziej ostrożnym. Dobra, U. Jak uła, uła. <laughs> No nie! Jakim cudem on mnie dotknął? No nie, no. Gdyby tylko więcej żyć było w tej grze, no. A nawet nie pobiłem chyba rekordu, a może pobiłem? Nie, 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 nie. O, rety, tych niektórych potworków to się naprawdę nie da uniknąć. Niektórych. Całe szczęście nie wszystkie. Dziewiąty poziom po raz kolejny. Yeah. Nie, ale serio, to jest przesada już z tej gry, nie? Lekka. Muszę uważać, żeby nie dać się i złapać im za te śmieszne macki. Ora, ledwo go do... jeszcze trochę i bym go dotknął. Dobra, przejść sobie spokojnie. Co to ma znaczyć w ogóle? Dobra, udało się. Będzie dziesiąty poziom. Na jednym, kurczę, kawałku zdrowia. Ciekawe jak będzie wyglądał, czy będzie bardzo ciężki? Oj kurczę, już, już nie chcę sobie tego naprawdę wyobrażać. Ale jest dziesiąty poziom. O! Może będzie łatwo. <gasps> Może będzie łatwo. Jeden ziomek został. Mało czasu. Ale... Ale... Koniec. Jeszcze jeden tylko. dziewiętnaście sekund. Szybko. Jest exit. Jest exit! Dobra. Ostatni poziom był najprostszy ze wszystkich. Wygrałem. Gratulacje, udało ci się pokonać wszystkie poziomy w grze. Jesteś prawdziwym zupojadkiem. Zupowo. Dotarć do Zupowa? No tak. A, czyli on te wszystkie zupy zbiera, żeby zrobić portal do Zupowa, gdzie będzie mógł się przeteleportować, nie pracować i całe dnie jeść zupy, a ośmiornice, czy raczej kluski z konkurencji już zostaną tylko wspomnieniem. O, rety. Dobra, to było interesujące przeżycie, ale nie, ta gra, kurczę, trudniejsza od Kromki była. Może spędziłem przy niej mniej czasu, ale te poziomy były bardziej jednak wymagające końcowe. Dziewiąty i ósmy. Oj. Tutaj już się nie dziwię, że inna osoba, która próbowała podejść tej gry, zrezygnowała z przechodzenia jej. Ciężkie. Ciężkie całkiem. Dobra, dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy. Na razie.